Kamera Panasonic X dziewięćset. Jest to już poważniejszy sprzęt dla miłośników dobrej jakości, szanujących dobrą jakość koloru i naprawdę jest to bardzo ostra kamera. Bardzo ładnie ostrzy, detalowo. Jest zachwalana przez, przez ludzi za właśnie mm, za to, że jest w niej zastosowany bardzo ostry obiektyw. Moim zdaniem w tej chwili, w tej klasie do trzech i pół do czterech tysiąca, tysięcy złotych, a jeśli chodzi o, o, o jakość ostrzenia, to, to, to wydaje mi się, że jest lepsza niż Canon Legria G trzydzieści czy dwadzieścia pięć. Wejście na stopkę pod akcesoria. Tutaj jest gniazdo do ładowania baterii. Duża kamera, dobrze w ręku leży. Potencjometr od zoomu bardzo ładnie jest umieszczony. Jest to kamera, e, która ma trzy przetworniki, mm, co gwarantuje wysoką jakość odzwierciedlenia kolorów. E, szeroki obiektyw dwadzieścia dziewięć kropka osiem, wprost idealny. Duży wyświetlacz. Menu w języku polskim.
Dosyć rozbudowane menu. A niewątpliwie bardzo, bardzo dużą zaletą tej kamery jest, a, że nagrywa e, w systemie tysiąc osiemdziesiąt na pięćdziesiąt p, czyli progresywne. W progresywnym, a, gdzie książki fachowe piszą, że jest dużo, dużo lepsza jakość. Obraz jest dużo ostrzejszy. Z tym, że w rzeczywistości ja za bardzo nie widzę różnicy tego. Także, że w sumie nie wykorzystuję, przy nagrywaniu nie ustawiam na ten progresywny, ze względu, że jest problem wypalić jakąkolwiek płytę w tym, w tym systemie. Jest to dosyć uciążliwe. Tutaj jest wejście na gniazdo kart, oczywiście S D. Polecam kartę minimum szóstej, siódmej klasy. Bardzo fajnie chodzi ten pierścień tutaj na przodzie, na obiektywie. E, Można nim regulować manualnie. Po włączeniu, po naciśnięciu tutaj na przykład tego przycisku wchodzimy w tryb manualny. Na wyświetlaczu wyświetla się, że jest manual. I w tej chwili po naciśnięciu tutaj tego przycisku z boku, o proszę, mamy fokus w tej chwili. Tak. No i kręcąc tutaj tym pierścieniem zmieniamy zoom, aczkolwiek nie widać tutaj, bo to jest zbyt blisko. Tutaj możemy zmienić kolory, kolory, barwę kolorów. Tak. Przechodzimy tutaj. O, proszę. Rozjaśniamy sobie do jednej pięćdziesiątej.
Od razu mamy wykres, który pomaga nam ustawić idealny tryb. Oczywiście ja w sumie korzystam z automatu. Przy dziecku to jednak najlepsze jest rozwiązanie, szybkie. A możemy też ustawić tutaj, po naciśnięciu tego przycisku jest opcja stabilizacji. I taka rączka nam tutaj się pojawia. W tej chwili mamy stabilizację. Działa to dość przyzwoicie. Jedna uwaga co do dźwięku. Oczywiście on ma pięć jeden, ale polecam ustawić zwykły, klasyczny dźwięk stereo. Bardzo ładna, sympatyczna kamera. Naprawdę na dzień dzisiejszy jedna z lepszych na rynku. Mamy wizjer, co jest też rzeczą a, nieraz bardzo, bardzo przydatną w, w bardzo mm, słoneczny dzień. Także jeśli nagrywamy w jakimś miejscu, w którym nie chcemy być za bardzo widoczni, a, lub żeby ludzie nie podglądali w monitorku, co my nagrywamy, można wysunąć wizjerek i też tak filmować. Ona w tej chwili otwiera się automatycznie przysłona. Po zamknięciu wizjerka zamyka się. Chodzi to bardzo ładnie. Tutaj mamy lampkę. Niestety ta lampka jest tylko wyzwalana w momencie robienia zdjęć. Przy filmowaniu nie działa.